Mała zagadka. Masz to w domu i trujesz się tym na co dzień.
Czyli o środkach czystości, które realnie wpływają na Twoje zdrowie.
Cześć, z tej strony Oliwia, jestem kosmetologiem w Kopalni Zdrowia, a dzisiaj ze mną jest Magda. Razem opowiemy Wam o czymś innym niż pielęgnacji, czyli o sprzątaniu.
Jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego wyrzuciłyśmy chemiczne środki czystości i zastąpiłyśmy je tymi naturalnymi, zostańcie z nami.
Ale zanim zaczniemy, zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco z wszelkimi nowinkami, tipami pielęgnacyjnymi.
Zaczynamy od podstawy, czyli BIO Ocet od Klareko.
Jest to najlepszy środek czystości. A dlaczego? Dlatego, że jest najbardziej uniwersalnym produktem, jaki można dostać na rynku. A dlaczego? Bo jest wszechstronny, można nim wyczyścić tak naprawdę wszystko. Usuwa kamień, myje szyby, jako produkt do płukania tkanin, żeby je zmiękczyć. Tak naprawdę to zastosowanie jest bardzo szerokie. A Ty do czego stosujesz?
Ja na pewno bezpośrednio stosowałam go na kran, żeby go odkamienić i działa naprawdę szybko przede wszystkim i widać efekt od razu. Kran błyszczał <laughs> dosłownie po jednym przeciągnięciu ściereczką. Próbowałam go użyć również do prania. Wtedy rozdrobniłam go z wodą, tak jak właśnie radził producent.
A oprócz tego jako nabłyszczacz do zmywarki, żeby naczynia były lśniące po programie mycia. Można też umyć nim podłogę, wyczyścić kuchnię. Działa też na zasadzie płynu uniwersalnego. Zastosowanie jest bardzo szerokie, nawet czyszczenie toalety. Co ciekawe, sprawdziło mi się idealnie do czyszczenia kuwety i w ogóle akcesoriów zwierzęcych. To nie ma działania toksycznego dla zwierząt, jest całkowicie naturalne i super opcja, neutralizuje nieprzyjemne zapachy właśnie na przykład z kuwety, także jest to świetny produkt, stoi stale w mojej półce.
No i przede wszystkim możecie mieć jeden produkt, który możecie wyczyścić dosłownie cały dom, całe mieszkanie i nie musicie kupować 10 osobnych detergentów.
Tak, to wszystko jest w tym jednym occie gospodarczym od Klareko. Kolejny produkt, tabletki do zmywarki, czyli zmywarka bez smug i bez toksyn. Tutaj propozycja od Pierpaoli Ekos o zapachu eukaliptusa i mięty. Używam ich od ponad pół roku i nie zauważyłam tutaj różnicy w kwestii skuteczności. Radzą sobie tak samo dobrze właśnie jak te chemiczne, więc to tylko i wyłącznie na plus dla nich. Dodatkowo można sobie właśnie dokupić sól, jeżeli na przykład mamy zbyt twardą wodę, i nabłyszczacz, który również za nabłyszczacz może nam posłużyć ocet gospodarczy.
Fajne w nich jest też to, że mimo to, że są naturalne, działają też w niższych temperaturach.
To bardzo ważne.
Ale przypomniało mi się, że mówiłaś coś a propos zapachu.
Te kostki nie mają w sobie perfum, mają w sobie olejki, tak?
Tak. Tak, mają olejek eteryczny z eukaliptusa i mięty i to zastępuje właśnie dodatek syntetycznych zapachów. Naturalne kostki do zmywarki właśnie nie będą mieć syntetycznych zapachów, fosforanów, EDTA i innych szkodliwych substancji, które gdzieś tam mogą wpływać na nasze zdrowie. Naczynia po wyjściu ze zmywarki nie mają tego charakterystycznego, nieprzyjemnego, chemicznego zapachu. Dla mnie ważne jest to, co też Ty powiedziałaś, że działają w niższych temperaturach. To jest ważne, bo są skuteczne w tych niższych, dzięki czemu jest to mycie dużo ekonomiczniejsze.
I teraz czas na prawdziwego mocarza. Jeżeli chodzi o przypalone kuchenki, osady w łazience czy miejsca, które były po prostu dawno nieruszane, a takie zdarzają się też w domach i mieszkaniach. Mam tutaj ekstremalną pastę na bazie szarego mydła z nowej kosmetyki.
Tak, jest to produkt, który poradzi sobie tak naprawdę ze wszystkim. Ja przyrównałabym osobiście ją do magicznej gąbki, czyli jeżeli jakikolwiek środek czystości z czym sobie nie poradzi, to właśnie ta pasta wtedy wlatuje i robi, że tak powiem, spustoszenie, jeśli chodzi o brud. Po prostu radzi sobie ze wszystkim. Tak jak wspomniałaś, przypalone kuchenki, osady z tłuszczu, kamienia, także ten zakres jej działania jest szeroki, poradzi sobie nawet z brudnymi fugami. Co więcej, produkt również uniwersalny. Wspomniałaś też, że jest na bazie szarego mydła. Oprócz tego mydła mamy również tutaj sodę oczyszczoną, wodę i olejki eteryczne z mięty pieprzowej i z liści cynamonowca. Kolejnym produktem, myślę, że równie istotnym, jest żel do WC od Zielko. Tutaj bazuje on, a w zasadzie co działa, tak naprawdę dlaczego on działa? Działa dzięki kwasowi cytrynowemu, to on jest tutaj substancją działającą aktywnie i skutecznie radzi sobie z wszelkimi osadami w toalecie. Jest naturalny, biodegradowalny, skuteczny.
Ja uwielbiam ten zapach jaśmin i kwiat pomarańczy boski. Cenię go też za to, że ma 99,7% składników pochodzenia naturalnego.
To jest bardzo istotne i co jest ważne w nim, nie ma tego takiego efektu duszącego. Przy środkach, które kiedyś stosowałam właśnie do czyszczenia muszli, to w momencie, kiedy zaaplikowałam ten produkt, to po prostu w powietrzu wisiało to chemiczne, taka zawiesina chemiczna, która po prostu czuć ją było w nosie i w drogach oddechowych. Tutaj tego nie ma. To właśnie dzięki temu produktowi sprzątanie łazienki stało się o niebo przyjemniejsze.
Jeśli macie wrażliwą skórę dłoni, to mam tutaj dla Was prawdziwy game changer.
Czyli płyn do mycia naczyń od Yopa.
Tak, jest to płyn do mycia naczyń o pięknym zapachu bergamotka, werbena i bazylia, więc taki kwiatowo-ziołowy zapach trochę.
Tak, co jest super w tym płynie, Butla jest bardzo duża. W płynach do naczyń zauważyłam, dosyć rzadko spotykany jest pompka. Strasznie mnie to irytuje, kiedy ja myję naczynia i muszę wziąć produkt i jeszcze go nacisnąć, dać na gąbkę, wylatuje mi wtedy za dużo, a tak to z pompką jest dużo wygodniej. Ta butelka jest duża, więc jest ekonomiczny i jest kilka różnych wersji zapachowej, jest też z miętą czy też z ogórkiem. Myślę, że bergamotka jest moim faworytem, jeśli chodzi o zapach.
Zdecydowanie.
Tutaj mamy 97% składników pochodzenia naturalnego, nie powoduje przesuszenia i ściągnięcia dłoni. Przy moim atopowym zapaleniu skóry bardzo często po myciu naczyń po prostu potrzebuję nałożyć konkretną warstwę kremu odżywczo-regenerującego. W przypadku tego płynu nie mam takiej potrzeby w ogóle. Trzymaj, Magda, teraz idziemy dalej, czyli płyn do prania od Sonetu. Wybrałyśmy wersję Sensitive, ponieważ będzie wersją dla każdego, szczególnie dla osób ze skórą wrażliwą, atopową, dla alergików, no i również właśnie dla maluchów. Sonet ma ten wybór bardzo szeroki, jest też wersja lawendowa, wersja właśnie z dodatkiem olejków eterycznych. Jest skuteczny od 30 do 95 stopni, co jest bardzo istotnym tutaj aspektem, jeśli chodzi o produkt do prania. Tutaj producent Sonet deklaruje nam pełną biodegradację, brak substancji zapachowych, tenzydy, czyli środki myjące, pochodzą wyłącznie od roślin, nie ma też składników petrochemicznych, składników barwiących, syntetycznych konserwantów, enzymów, jak również GMO.
Jak widzicie, jak już powiedziała Oliwia, jest w całości bezpieczny, naturalny, jak już wspomniałaś, bez substancji zapachowych, sztucznych, no i przede wszystkim odpowiedni dla każdego. Więc nawet jeżeli jesteś wrażliwcem, alergikiem, na spokojnie możesz używać tego płynu do prania.
Chciałabym też dodać, że jest bardzo wydajny. Mamy tutaj butlę 2 litry, która starcza na około 90 prań.
I kolejny produkt typu uniwersalnik. Mamy tutaj płyn o zapachu owoców leśnych od Zielko. Jego zastosowanie jest naprawdę szerokie. Blaty, AGD, szafki, środki szafek. Zbiera nawet kurz. Lista jest tak długa, że już skończę wymieniać i przejdźmy do konkretów.
Tak, można powiedzieć, że jest to taki drugi ocet, tylko po prostu tutaj substancją aktywną jest znowu kwas cytrynowy, podobnie jak w żelu do WC. Tutaj Zielko po prostu tą serię wypuściło właśnie bazującą na kwasie cytrynowym, który jest tym aktywnym składnikiem myjącym. Tutaj z kolei mamy 99,9%, czyli praktycznie 100% pochodzenia naturalnego. Jest biodegradowalny, skuteczny, bardzo przyjemnie pachnie. Mamy tutaj zapach owoców leśnych. Wspomniałaś o jego szerokim zastosowaniu, a wydaje mi się, że umknęło Ci jedno z nich i tutaj mam na myśli mycie podłogi, także również możemy go dodać do wody i umyć nim podłogę. Wydaje mi się, że resztę pozostałych zastosowań wymieniłaś. Co więcej, to jest produkt, który każdy powinien mieć w swoim domu, właśnie z tego względu, że możemy go użyć do wszystkiego.
Jak widzicie, kolejny produkt, gdzie możecie zamienić 10 innych detergentów na jeden.
Dokładnie. Podsumowując, jak widzicie, da się sprzątać skutecznie i naturalnie, bez zbędnej, syntetycznej, toksycznej chemii.
Można sprzątać eko, bez dodatkowych wyrzeczeń, plus często jest to wygodniejsza opcja.
Dajcie nam znać w komentarzach, czy stosujecie już naturalne środki czystości, który z nich jest Waszym ulubionym, a może mieliście okazję przetestować któryś z poleconych przez nas środków czystości. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o naturalnych środkach czystości, ostatnio Edyta uczestniczyła w podcaście u pana Bogdana Smolorza, gdzie rozmawiali o naturalnych środkach czystości, jak również o ich biodegradowalności, ich wpływu na nasze zdrowie, to w opisie przypniemy Wam link do właśnie tego podcastu, abyście mogli zgłębić Waszą wiedzę. Na ten moment my się żegnamy, ale pamiętajcie, by zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę, jak również kliknąć dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy dodajemy nowinki kosmetologiczne i co? Do zobaczenia!
Pa!